Cześć, witajcie w niedzielny poranek na moim kanale Amatorski Feeder. Dzisiaj niedziela, a więc rozpoczęcie sezonu, jeżeli chodzi o zawody w naszym kole towarzyskie. Więc pierwsze zawody będą w Mosznej. Jedziemy. Mam nadzieję, że nie będę ostatni i uda się złapać jakieś rybki. Do zobaczenia nad wodą. Będę starać się nagrywać, ile się da. Zobaczymy, jak to wyjdzie dzisiaj. No i tutaj wylosowaliśmy miejsce na końcu prawie stawu. Zobaczymy, jak to dzisiaj będzie. Kochani, jest 7:55. Łapiemy do 11. Na razie dwie płoteczki, dwa urwane przypony. Mam miejsce takie, gdzie jest dużo zielska. No ale trzeba sobie jakoś poradzić. Próbujemy się bawić. I będzie dzisiaj naprawdę ciężko. Może być mało nagrywania, bo nie ma na to czasu. Ale dzisiejszy towar: białe, zanęta, pelecik, robale. Zaraz będziemy zakładać ochotkę na hak. Będziemy próbować, może to przyspieszy brania. Kochani, taki karpik się trafił. Niestety ryba zostanie nieuznana, bo kolega mi pomógł z podbierakiem. Ma 65 cm. Ciężki. Do zobaczenia, próbujemy dalej. Oj, tak jak widzieliście, był piękny karp. Ale niestety sędziowie go nie uznali, więc przestałem się bawić drobnicą. Te płotki parę sztuk mam, nie będę na zero. No i polujemy już na dużą rybę. Albo się uda połowić porządnie, no albo się nie uda i będziemy z tymi płotkami. Więc już teraz do jednego pojemnika taki, do drugiego taki. I będziemy teraz rotować kulkami, różnymi smakami. Aż się uda coś złapać porządnego. Zobaczymy. Siedzę dalej. Na razie niestety zero więcej brań. Ten karp, przypuszczam, był rybą dnia dzisiaj moim. No ale niestety, jak się nie zna zasad, że nie wolno pomagać przy podbieraniu, no to się przegrywa i się rybę traci. No teraz próbujemy już na chlebek. Zobaczymy. Mieszam w tej chwili.
Przynętami. Zobaczymy, co to będzie się działo. Coś jeszcze się uda w ogóle jeszcze złapać dzisiaj. Udało mi się wyciągnąć małego karasia. Na razie tracę masę przyponów, bo tam, gdzie namierzyłem ryby, tam jest milion zaczepów. I no cóż, o właśnie mamy chyba branie albo zaczep, albo coś przepłynęło obok. Udało się akurat nagrać chyba, ale nie, to było coś przepłynęło obok, trzeba będzie dać bliżej chyba. No i zobaczymy, damy parę metrów bliżej. Widocznie gdzieś tam ryba bliżej płynie. Ale tam też są znowu właśnie zaczepy. No więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Zostało 50 minut łowienia. Udało mi się wyciągnąć karaśka na prawą metodę z bliższej linii. Zobaczymy, czy da się złapać jeszcze jakąś rybkę. Mamy godzinę za 17 11, 17 minut zostało do końca łowienia. Przed chwilą spiąłem rybkę tutaj, w tym miejscu. Urwałem kolejny <laughs> zestaw. No i chwilę jeszcze czekamy. Będziemy za chwilę znowu przerzucać wędki. No i zobaczymy, no, czy uda się jeszcze złapać jedną rybę, czy nie. Ważne, że nie na zero. Szkoda tego karpia. Jakieś rybki są. No i może nie będziemy <laughs> mieli ostatniego miejsca. No, zobaczymy. Kochani, mamy godzinę 11. Koniec zawodów. Udało mi się jeszcze w ostatnich minutach złapać amura i lina ładnego. <laughs> No więc zobaczymy, co to będzie. No i jedno branie, oczywiście jak to ja zepsułem kolejne z długiej linii. No ale niestety przez te zaczepy tutaj bardzo, bardzo ciężko. Tutaj wszędzie tego typu podwodna roślinność. Ale nie było źle, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie dzisiaj na końcowym ogłoszeniu wyników. Stanowisko już złożone. Raz czekamy na sędziów, na ważenie i zobaczymy, co dzisiaj udało się wyłapać.
3,63. 3630. Już teraz sobie siedzę. Z tego co wiem, mam czwarte miejsce. Także jest fajnie. Tu kolega już je. Jesteśmy po karpiach pokwita. <laughs> On jednego, ja jednego. <laughs> Także kochani, do następnego filmu i do zobaczenia znowu nad wodą. Zapraszam do subskrypcji i polubienia mojego kanału Amatorski Feeder. Na razie, cześć.